Możesz kraść, łupić, zabijać, trzymać poddanych w nędzy i ciemnocie. To wszystko jest nawet wskazane, bo umacnia twoją władzę. Pożyjesz długo i szczęśliwie, o ile będziesz przestrzegał pięciu prostych reguł. Znali je Cezar, Mobutu i Stalin. Spisało je dwóch amerykańskich politologów w książce Podręcznik dyktatora. Dlaczego złe zachowanie jest prawie zawsze dobrą polityką? Zasada pierwsza. Zależeć od niewielu. Dla dyktatora jest kluczowe, by grupa ludzi, od których bezpośrednio zależy jego władza, była jak najmniejsza. Mniej niezbędnych to więcej kontroli i większa swoboda nad wydatkami, piszą de Mesquita i Smith. W czasach Stalina w biurze politycznym partii bolszewickiej nigdy nie zasiadało więcej niż kilkanaście osób. Zasada druga. Mam kim cię zastąpić. To druga strona tego samego medalu. Każdy z członków stalinowskiego biura politycznego nie znał dnia ani godziny. W dowolnym momencie mógł wypaść z łask i zostać zamienionym na kogokolwiek innego. Zasada trzecia. Zabierz biednym, daj bogatym. Można ją nazwać odwróconą logiką Janosika. Chodzi o to, by utrzymywać rzesze biednych i nielicznych superbogaczy. Przez dwadzieścia jeden lat rządów prezydent Filipin Ferdinand Marcos gromadził majątek idący w miliardy dolarów. Jego poddani cierpieli z powodu nędzy i korupcji. Marcos umarł we własnym łóżku. Wprawdzie na wygnaniu, ale jako bogaty emeryt. Zasada czwarta. Płać tyle, ile trzeba, ale nie więcej. Dyktatorzy najczęściej upadają dlatego, że kończą im się pieniądze, nie mogą spełniać oczekiwań popleczników. Pouczający jest przypadek Samuela Doe, ledwo piśmiennego podoficera, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku przejmuje władzę w Liberii, małym zachodnioafrykańskim kraju, mordując poprzedniego prezydenta. Kiedy dyktator nie był w stanie płacić poplecznikom, jeden z przywódców rebelii przeciw niemu pojmał go, torturował i ostatecznie zabił. Zasada piąta. Lud trzymaj w biedzie. Głodni raczej nie będą mieli energii, by cię obalić, więc nie przejmuj się, czytamy w podręczniku. Za to rozczarowani poplecznicy mogą cię opuścić, a to oznacza kłopoty. A jak jest w demokracji? Zdaniem de Mesquity i Smitha mechanizmy są podobne, choć nie tak radykalne. W demokracji są na szczęście ograniczenia. Nie można kazać zabić politycznego przeciwnika ani wygnać go z kraju. Koalicję rządzącą weryfikują wyborcy, których preferencje potrafią się szybko zmieniać, gdy ktoś obieca im więcej i efektowniej. Jednak zasady polityki, jak przekonują de Mesquita i Smith, zawsze i wszędzie pozostają takie same.